Pomyślałem sobie, nagram jeszcze jeden filmik. Niech mi się tutaj bryczka troszkę zagrzeje. Witam ponownie, łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy, opowieści dziwnej treści. Zasiądź wygodnie, zapasz co trzeba, otwórz co trzeba, odpal co trzeba. Przed chwileczką nagrałem dla Was filmik, ale jak wiecie, ostatnio u mnie z filmikami jest różnie. Nie wszystkie filmy przechodzą weryfikację. Pomyślałem sobie, dla pewności nagram jeszcze jeden. Wczoraj nagrałem dla Was film, tytuł One chcą od nas i tak dalej. Sporo tutaj komentarzy się pojawiło. No i jeden komentarz zwrócił moją uwagę, ponieważ ma aż 26 łapek. No to się zabieramy i czytamy. No i spróbuję Was przekonać, jak to, słuchajcie, faktycznie wygląda. Nygus, jeśli kupiłeś dom lub mieszkanie przed ślubem, to nie podlega podziałowi. Najlepiej mieć coś swojego na własność. Życie pisze różne scenariusze. Pozdrawiam. No dobrze. Słuchajcie, wałkowaliśmy ten temat już nie raz. Zgaszę silnik. Kiedyś wam nagrałem filmik, jak mój znajomy, jeszcze w Poznaniu, poznaliśmy się na siłowni. Chłop miał samochód, chłop miał mieszkanie, dobrze zarabiał, poznał pannę, zameldował ją u siebie. Tylko i wyłącznie zameldował, ponieważ potrzebne jej to było, żeby podjąć jakąś tam pracę i coś tam. Po czasie usłyszał, że będzie tatusiem, hurra! No chłop się ucieszył, chociaż może nie do końca, bo nie planował. No i słuchajcie, kiedy już Bobas, że tak powiem, pojawił się, nagle nastąpiła z jej strony ogromna zmiana. Stała się nieznośna, nie do wytrzymania. Myślał, że to jest przejściowe. Tak po skrócie wam przypominam. Tą pełną opowieść macie u mnie na kanale. Aż któregoś dnia wrócił nagle szybciej z pracy. Ona się tego nie spodziewała. No i co? <clears throat> Zastał jakiegoś ziomeczka razem z nią w dziwnej sytuacji w mieszkaniu.
Słuchajcie, tak jak wam wspominałem, oni nie mieli ze sobą żadnego, niczego podpisanego. No muszę uważać tutaj, co mówię, bo nie wiem, co przejdzie, a co nie przejdzie. No, kombinuję. Troszeczkę mi tu utrudnia, słuchajcie, nagrywanie, bo nie mogę się skupić na tym, co chcę wam powiedzieć, tylko muszę dobierać odpowiednie słowa. Także troszeczkę go zdziwienie wtedy, no, zaskoczyła go. Niekoniecznie pozytywnie, nie? Domyślacie się, na jego chacie. Pomimo, że się nie układało już. No i opowiadałem wam na tym filmie, że nie mógł się jej za żadnym sposobem, słuchajcie, pozbyć. Wszędzie, gdzie się nie udał, no bo ona jest matką i nie może jej tak po prostu sobie, musi jej zapewnić odpowiednie warunki. To jej nie odpowiadało, tamto nie odpowiadało, coś nie odpowiadało. No i chłop w końcu, słuchajcie, doszło już do takich tam różnych scen, że no z własnego mieszkania musiał się wyprowadzić. Pomimo, że nic nie było jakiegoś między nimi zawartego. Myślący rozumieją chyba, o czym mówię. Byli tylko i wyłącznie razem. Miała u niego zameldowanie. Potem pojawił się dzieciak. No i słuchajcie, chłop musiał wyprowadzić się z własnego mieszkania i skoro zastał ją w takiej sytuacji, to nie był pewien, czy to jest na pewno jego. I z chłopa, który wyglądał dobrze, który był dobrze ustawiony, opowiadałem wam, co się stało. No dobra, ale piszecie, że to przed, co było, to się nie liczy i tak dalej. <laughs> To mi wytłumaczcie jedną rzecz. Dlaczego jest takich przykładów, to już nie są setki, to już w tysiące, słuchajcie, idzie, gdzie ktoś miał samochody, miał firmę, miał dom, itp. itd. No i nagle przestało się między nimi układać. No i się okazuje, że ona zabiera z tego połowę. No skoro faktycznie tak jest, dlaczego zabiera połowę? Ktoś decyduje o tym, że należy jej się połowa. Nawet jeśli, słuchajcie, w tym czasie tylko przebywała w domu, zajmowała się domem, wychowywała dzieci, sprzątała, gotowała i tak dalej. Ja wiem, ktoś zaraz powie, ale to też jest zajęcie i wcale nie jest takie łatwe.
Słuchajcie, wyobraźcie sobie sytuację, ponieważ na zachodzie takie rzeczy już się zdarzają i nie tylko, przepraszam, w jedną stronę, tylko w obie strony to już działa. Dlatego tam osoby, które naprawdę dużo posiadają, one nie chcą się na stałe, słuchajcie, wiązać. Być sobie ok, ale nie wiązać. Rozumiecie, co mówię? Ponieważ tam występuje coś takiego, że może wam podam tutaj przykład. Masz chatę, masz wypasioną furę, masz fajne stanowisko w pracy, poleciałeś sobie na urlop, wróciłeś, na lotnisku cię przycisnęło na pęcherz, pobiegłeś do toalety, no i tam nagle jakaś naprawdę bardzo ładna pani akurat sprzątała na tym lotnisku. No pracowała. Na pewno tam nie zarabiała nie wiadomo ile, no ale była ładna, pracowita. Uśmiechnęła się do ciebie, wpadła ci w oko i pomyślałeś sobie, zagadam do niej, fajna jest, skromna, może będzie fajna. No i po jakimś czasie zabrałeś ją do siebie, do swojego domu. Kupiłeś jej ładny samochód, jakiegoś Mercedesa na przykład, albo Lexusa, żeby miała czym jeździć. Jej zadaniem tylko już było dbanie o dom, sprzątanie i tak dalej. Ty byłeś w wyjazdach, ty byłeś tu, ty byłeś tam. Miała wszystko. Fajne ciuchy, których kiedyś nie miała, fajne auto, którego nie miała, wyjazdy. Praktycznie jej poziom życia bardzo dzięki tobie się poprawił. Jak to mówią, status. Mam nadzieję, że ten film przejdzie weryfikację. Słuchajcie, no i po kilku latach nagle okazuje się, że przestajecie się dogadywać. Już nie jest taka piękna, bo miała fajne czekoladki, fajne ciasteczka i inne. No i jej się tam nagle z 55 kilo zrobiło 95. No i jeszcze zaczęła być niemiła. No i stwierdzasz, że byliście tyle razem, no i czas się już chyba pożegnać.
No i wyobraź sobie teraz w tym momencie, że tam jest coś takiego, że nieważne jaką ona miała sytuację, czy on, bo to działa w obie strony, tak jak powiedziałem, dzięki tobie czyjeś życie się polepszyło. I to bardzo mocno, diametralnie. Ma wszystko, o czym mógł sobie kiedyś tylko pomarzyć. I to jest twoja zasługa. Sam od siebie do tego się nie dołożył, nic nie dał. Ale tam jest coś takiego, że ma prawo żądać od ciebie, tak, od ciebie, który dzięki tobie to zawdzięcza, ma prawo od ciebie wymagać w momencie, kiedy się, że tak powiem, żegnacie, ma prawo od ciebie wymagać, że w tej chwili już ona nie będzie miała tak dobrze, kiedy ona z tobą się pożegna, więc idzie do odpowiedniego człowieka, składa odpowiednie dokumenty, czekasz sobie i pewna osoba na sali musi to rozstrzygnąć, co z wami dalej. No i ona mówi, że no ja miałam to, ja miałam tamto, a teraz tego mieć nie będę. I wyobraź sobie, że są takie sytuacje, że ten, który wyciągnął tą rękę, dał wszystko, musi tej osobie drugiej płacić pieniądze, tak, płacić kaskę po to, żeby ona nadal żyła na tym poziomie, na którym była z tobą. Ponieważ może jej być przykro, może z tego tytułu mogą powstać różne, no, choroby nawet, słuchajcie. No. Wyobrażacie to sobie, jak to na ten moment, słuchajcie, funkcjonuje? Tak. Jest coś takiego. I facet, i kobieta, jeżeli Lili mnie oglądasz, a na pewno oglądasz, proszę cię, napisz mi w komentarzu, czy słyszałaś na przykład w Niemczech o takich sytuacjach, bo ja słyszałem o takich sytuacjach wielu. I faceci też potrafią tak, jeżeli poznał jakąś panią, która była dobrze sytuowana, przykładowo, która miała dobrą pozycję w pracy, no i wzięła sobie przykładowo jakiegoś tam nygusa, który pracował na budowie, bo był opalony i fajnie wyglądał. No i ja sobie z nią pobędę, no i wtedy mogę wystąpić o to, że no, będąc z nią, no to ja miałem to, miałem to, miałem to, mam udowodnione, że z nią byłem.
Nie wiem, czy w Niemczech jest to tak, że musi być to już podpisane, że tak powiem. Wiecie, o co chodzi, że jesteśmy razem. Czy wystarczy to, że ktoś powie, że tak, faktycznie byli, masz na to jakieś... możesz przedstawić zdjęcia itp., itd. Muszę tutaj zważać na słowa. I na tej podstawie oni stwierdzają, no tak, od kiedy? Od 2019 do 2025, 5 lat, byliśmy tu, byliśmy tam, a teraz co ja mam zrobić? Może być tak, że wtedy powiedzą, no proszę pana, trudno, ale ma pan na tyle, że no ta osoba teraz nie będzie potrafiła funkcjonować. Pan ją, że tak się, jak to się mówi, rozpieścił. No i teraz musi pan dokładać, ponieważ no ta osoba musi dalej funkcjonować, a jest przyzwyczajona do takiego i takiego poziomu życia. Bateria jeszcze trzyma. Nie wiem dokładnie, jak to jest w Niemczech. Do samego końca, jeśli chodzi o te sprawy, słuchajcie, urzędowe. Ale nie wiem, czy słyszeliście, czy nie, ale na przykład w Kanadzie, czy gdzieś jest już tak, że nawet osoby, które są ze sobą, tylko i wyłącznie są, nie mają rodziny, nie mają niczego, tam się nikt już nie chce, słuchajcie, ze sobą wiązać, z tego powodu, że w momencie, jeżeli przebywasz z kimś, tam gdzieś czytałem, dłużej niż 3 miesiące, pół roku, czy może rok, musicie się dowiedzieć. Chodzicie ze sobą, to po tym czasie ta osoba może wystąpić o to, żebyś ty jej płacił. I podobno jeśli mieszkacie razem, to ona ma prawo do wszystkiego, do połowy, tak jak ty. Dlatego tam praktycznie nikt dłużej z nikim nie jest niż tam jakiś określony czas, bo każdy się obawia, że co nastąpi, kiedy ten okres, słuchajcie, minie. <laughs> No słuchajcie, to są jaja, no ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale no niestety tak teraz mamy. Więc odnośnie tego komentarza, że ci się należy to, co było, no nie jestem tego, słuchaj, taki pewien. Dobrze się doinformuj. Dlaczego wszędzie mówią, żeby zanim podejmiesz taką decyzję, żeby podpisać odpowiedni papier, że dana osoba nie będzie miała żadnych Jakby tu słowa dobrać do tego, nie będzie miała żadnych żądań, o, że tak powiem. Do tego, co było wcześniej, twoje. No, rozumiecie, o co chodzi. No i taka sytuacja sprzed kilku dni. Spotkałem kogoś. Akurat chyba płaci na dzieciaka aktualnie 1200 zł miesięcznie. No i teraz jego ex pani sobie umyśliła, że ona chce 1600. No i był. Kobieta oczywiście to wszystko rozstrzygała. Domyślacie się, o kogo chodzi. Tego słowa też tutaj za bardzo nie można używać. Ta osoba też jest na boisku, jak jest jakiś mecz piłkarski, tak dla podpowiedzi. Dla tych mało kumatych, bo z tego co widzę w komentarzach takich nie brakuje. Mówi, no ale proszę panią, przecież 1200 plus 800 plus to jest 2000 zł, a pani mówi, że utrzymanie dziecka kosztuje 1600, więc ona ma w tej chwili 400 zł więcej niż jest na to utrzymanie dziecka potrzebne. A ona mówi do niego, proszę pana, teraz nie rozmawiamy o niej, teraz tutaj jesteśmy po to, żeby wyjaśnić sprawę z panem. A on mówi, no dobrze, no ale a skąd ja mam wziąć? Ktoś się przejmuje tym, czy mi wystarczy? Proszę pana, no to jak panu nie starcza, to może trzeba znaleźć sobie jakąś dodatkową pracę. A on mówi, no ale jak znajdę dodatkową pracę, będę lepiej zarabiał, to ona wystąpi z wnioskiem o to, że nie chce 1600, tylko chce na przykład 2 albo więcej. A to już są sprawy między wami, proszę pana. No, kumacie? Dostaje 800, od niego 1600 chce wybębnić, czyli 2400, a jest niby uzasadnione, że utrzymanie dziecka kosztuje 1600. Czyli będzie miała więcej niż potrzeba i wychodzi na to, że ona praktycznie nie będzie się dokładać do tego nic. Zero. Tak to wygląda. Powiedział mi, ja wam spróbowałem tutaj, że tak powiem, zacytować tą rozmowę pomiędzy nim a tą osobą rozstrzygającą. No. Nie jesteśmy tu po to, żeby rozmawiać o niej. Teraz rozstrzygamy, co tutaj z panem. Jak panu za mało, niech pan idzie do pracy. A jak będę zarabiał więcej, ona będzie chciała więcej. A to już są sprawy między wami, a nie moja sprawa. Ja tutaj tylko jestem po to, żeby rozstrzygnąć, czy się należy, czy się nie należy. Tak to dzisiaj, słuchajcie, wygląda. Jestem ciekaw, co teraz napiszecie w komentarzach, bo takich przykładów, jak tutaj kolega napisał, że to, co było przed, się nie należy, no <laughs> gdyby faktycznie tak było, no to ludzie by nie prosili drugiej swojej, nie wiem, że tak powiem, połówki o podpisanie pewnego dokumentu, że w razie gdyby coś poszło nie tak, nie będzie miała żadnych, że tak powiem, roszczeń. No. Dobra. Tyle w temacie. Chyba pojadę na kepsika dzisiaj sobie. A co? Zaszaleję. A potem zrobię jakieś zakupy. Mam listę zrobioną, bo muszę do 3 różnych sklepów pojechać, żeby się nie pogubić, czegoś nie zapomnieć. To by było na tyle, panowie i panie. To było dzisiaj drugie tutaj nagranie, ponieważ nie wiem, czy przejdzie jakiekolwiek z nich. Także lepiej mieć dwa, niż liczyć na jedno. I pamiętajcie, przezorny zawsze zabezpieczony. Pozdrawiam. A! Jeszcze teraz ma być tak, że nawet jeśli pani siedziała w domu, zajmowała się i tobie się odwidzi, a ona nie pracowała, no to może być tak, że ty będziesz musiał jej płacić za to, że ona się twoim domem przez ciebie wybudowanym zajmowała i twoimi dziećmi. Tak jakby było to tylko twoje. Ale gdzieś to mi się teraz obiło o uszy, także cały czas zmierza to w tym kierunku, żebyśmy my, faceci, dostawali, że tak powiem, po tyłku. Na razie.